Siemaneczko, dzisiaj nadszedł ten piękny dzień, kiedy trzeba zacząć się pakować, a mianowicie jedziemy do Szczyrku na kilka dni z chłopakami. Ja właśnie tutaj pakuję jakieś podstawowe narzędzia, także skrzyneczka będzie, jakby się coś wydarzyło. Już kask jest gotowy. Tutaj właśnie zabezpieczam amortyzator, żeby muchy nie waliły. Toyota już jest przeorganizowana, żeby się tu wszystko zmieściło, bo jest tutaj tubka, musi coś tam sobie ładnie grać. Także tutaj jest troszkę przeorganizowane. Już tutaj ochraniacze już są. Także czeka mnie jeszcze spakowanie ciuchów. Przyniosę zaraz walizki ze sprzętem do nagrywania. Amorka mamy zabezpieczonego, także rowerek gotowy czeka. Przyniosłem resztę. Mamy sprzęt, mamy plecak ze sprzętem, wszystkie głośnik, laptop, przejściówki do kamery, na kartę, kamery, ładowarki, ogólnie techniczny plecaczek. Tutaj są moje ciuchy. Tutaj Oliwier przywiózł swój zestaw. On do nas dojedzie pociągiem, więc będziemy po niego jechać. Także obserwujcie. Lodóweczka, żeby spakować sobie picie na bike park, żeby w samochodzie się nie zagotowało. Tak wpadłem na pomysł, więc zabierzemy. Plecaczek na rower z bukłakiem, kask mój, walizeczka ze narzędziami, mleczko w razie W, buciki. I tak naprawdę zestaw już czeka, żeby zapakować do samochodu. Także co, widzimy się rano, jak będę pakował to wszystko do samochodu, będę pakował rower na dach. Będziemy jechać po chłopaków i ahoj przygodo. Także do następnego odcinka. Cześć.